Dzień dobry, dzień dobry, a wraz z nami Serhij Krykun. Witamy ponownie na Podkarpaciu.
Cześć wszystkim.
Serhij, jakbyś nam zdradził na początek e, takie troszkę kulisy tego twojego przejścia, jak to wyglądało? Czy to było szybko, sprawnie, jak to ten proces przebiegał?
To można powiedzieć było bardzo sprawnie. Dostałem, dostałem ofertę od razu, można powiedzieć, zaakceptowałem, szybko podpisałem i jak najszybciej dołączyłem do drużyny.
Właśnie skoro mówisz o szybkości, to zapytam o tą szybkość, bo wielu uważa ciebie za jednego z najszybszych zawodników w lidze. Jak po tym czasie z nami, z naszą drużyną, jakbyś określił, najszybszy jesteś w drużynie?
Jak to się mówi, ja wolę udowadniać, a nie tylko mówić.
Dobra, a jeszcze powiedz mi, e, przed nami mecz ze Śląskiem Wrocław. Jakbyś ocenił tego rywala, ich mocne, słabsze strony?
No na pewno to jest rywal, który był wicemistrzem Polski w tamtym sezonie. Są teraz w trudniejszym momencie, ale wiadomo, mają swoją jakość. Jedziemy, można powiedzieć, na, na ich teren, więc, więc mecz będzie wymagający, ale też mamy pomysł na tą drużynę. Już trenujemy, można powiedzieć, dwa tygodnie tutaj z nowym trenerem i, i uważam, że na ten mecz pomysł mamy, a tylko przyłożyć wszystko, żeby każdy dał siebie sto procent i myślę, że pójdzie to w dobrym kierunku.
A z kim najlepiej zakumplowałeś się w drużynie?
E, niektórych to już znałem wcześniej, tak jak Dadi czy Tkaniu, z Tkaniem przecież też grałem wcześniej. A tak to od razu wiedziałem, że tutaj jest super szatnia, że to super ludzie, otoczenie, więc bardzo szybko się zakumplowałem, można powiedzieć, z każdym dobrze, dobrze trzymam.
To jeszcze na koniec taki, mm, nazywam to wolny głos do kibiców, możesz powiedzieć, co tylko chcesz.
No, chciałem dla kibiców, no, zapraszam wszystkich kibiców na mecz przede wszystkim. Na, na najbliższy to jest Motor, oczywiście chętnych na wyjazd Śląsk-Wrocław, a będziemy robić wszystko, żebyście byli z nas zadowoleni.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.